Dzień dobry, dzień dobry, witamy. Dzień się u nas już zaczął, właśnie sobie tak gadamy, że mamy już internet i możemy sobie nawet zrobić live'a. Zobaczyć, czy ten internet działa, czy nie działa. Tak się dzień zaczyna, że już podłączyliśmy internet, mamy go zamontowanego. Nieważne, ale co jest ważne, ważne, że już mamy nasze różowe światło zamontowane. Pięknie się przedstawia, różowe i zielone. Oba wyglądają superancko. Dobrze, światło już założone, internet założony, kawka wypita, człowiek zmęczony, czyli wszystko w normie. Teraz porządkujemy to pomalutku. Spróbujemy podłączyć indukcję już, żeby tu już można było sobie spokojnie gotować. Kupiliśmy wczoraj garnki. Mamy taki mały garnuszek, 4,5 litra i mamy rondelek litrowy, także już można sobie coś gotować. Patelnię mamy, szklanki, talerze, także będzie już łatwiej coś dobrego sobie zjeść. Dzień dobry, coś miałem powiedzieć. Aha, blady jeszcze nie zdecydowaliśmy. Dzisiaj dostaliśmy wycenę bladu z nierdzewki stalowy, dwa blady wielkie, żeby wstawić, bez wycięcia dziur. Będą kosztować 6400 zł z dostawą. Bez dostawy 5700. O, przepraszam, kawka się odbija. Także nie wiem, czy to dużo, czy mało za dwa blady takie wielkie. Jak przyjechał do nas człowiek z konglomeratu, jak przyjechał do nas człowiek, który nam wyceniał blat z konglomeratu, to chciał chyba 11 tysięcy. 11 czy 12 tysięcy też. 2A i trzeci jeszcze miał być pod oknem, tak, tutaj. No bo to jeszcze też było wliczone. Dzwoniłem do jakiejś innej firmy z nierdzewki z Wrocławia. Też chyba krzyknęli mi 7000 za jeden. Także blaty są drogie kuchenne. Budżet coraz mniejszy. Chyba jeszcze czekamy na wycenę od jednego człowieka na blat z nierdzewki, ile on by chciał, jakby to chciał zrobić, ale chyba się zdecydujemy na razie na blat, nie wiem, dębowy. Pojedziemy zobaczyć do tych sklepów Castoramy i tak dalej, czy Leroy. Po prostu dębowy, dwie dębowe wielkie płyty, po prostu te posklejane, wyciąć otwory i to nas będzie kosztować jakieś może 2000 chyba. Duża różnica. A ten taki, co mają w Leroyu, taki jakby kamień, nie kamień, nie wiem co to do końca jest, może kwarc czy coś takiego, to tam pamiętam za jeden blat 1400 od nas chcieli. To też była chyba dobra cena, ale nie wiemy, bo ten widzieliśmy, on się uszczerbia.
Nie wiem, czy to jest dobry, ale no nad tym się zastanawiamy, nad tymi blatami, jak je zrobić. A na razie po prostu zakładamy indukcję. Wsadzę sobie tylko na razie te deseczki tutaj, tą drugą przełożę, żeby ta indukcja mocno na płytach leżała i będziemy zaczynać gotować. Może pojedziemy dzisiaj tam na te Bielany obejrzeć, bo ponoć w Wisku mają różne ciekawe rzeczy, które można kupić tanie, jak się bierze z wystawki. No i obejrzeć ogólnie te wszystkie blady, jakie oni mają, ile się czeka, jakie są ceny. Można to porównać na internecie, ale można też zobaczyć na żywo, dotknąć i wtedy widzisz ten kolor, jaki jest, jak to wygląda i jak to tak dalej się odbywa. Dobra, kuchnia mniej więcej jest poskręcana. Musimy domówić front do zmywarki, żeby go zamontować. I tak to wygląda. Jeszcze blady i tyle. I na razie tu blat pod oknem. Na razie będzie chyba odpadał. No zobaczymy. Dobra. Zaczynamy. Dobra, co się dzieje? Próbujemy podłączyć indukcję, ale wywala mi korki, czyli coś źle robię. I coś źle robię i muszę tam zajrzeć do gniazdka, gdzie jest, bo ogólnie wszystko podłączałem według kolorów. Tak jak idzie kolor kabla, tak podłączyłem indukcję. Więc trochę nie rozumiem, dlaczego mi wywala korki. Muszę to dobrze zobaczyć. Może w sumie jak ja mam to dokładnie podłączyć. Bo teraz nie wiem, sam się gubię po prostu, patrzę, jak oni to podłączali. No dobra. No dobra, na razie musimy robić przerwę, próbujemy podłączyć indukcję, rozkręciłem, zobaczyć, jak to dokładnie tam wygląda. No i musimy zwagować kable neutralne, tak? Więc trzeba dokupić jakąś złączkę do wagowania, bo one są grubsze i te, co mam tutaj, po prostu są za cienkie, za małe, z tym nie zwaguję kabla na indukcję na siłę. No dobra, a to w międzyczasie jedziemy też na Bielany, pojedziemy do Iska, zobaczymy, może są jakieś przeceny, coś super fajne się uda. Próbujemy znaleźć jakąś taksówkę, żeby tam dojechać, no bo żeby jechać autobusami czy coś, to zejdzie ponad godzinę, no to już taka wyprawa się robi, a taksówko 20 minut tam będziemy.
Nobody.
Trzeba pojechać tak od razu, siąść i wysiąść. Już jak jechaliśmy takimi godzinami autobusami, to już jak tam jesteś, to już ci się nic nie chce. Dobra. Niełatwo znaleźć taksówkę, nikt nie chce się podjąć tego zadania.
<laughs> No nic, co zrobić. Dzień dobry, dzień dobry, witamy kolejnego pięknego dnia. Spójrzmy na to. Cudownie. Byliśmy wczoraj na tych Bielanach, pooglądaliśmy, popatrzyliśmy. No co, można powiedzieć, że jest tam coś, co wybrać. Fajne sklepiki tam znaleźliśmy z różnymi kanapami, krzesłami i tak dalej. To był MoMA. Coś takiego to się nazywało. MoMA i nad O dwie kropeczki. To tam można było naprawdę znaleźć jakieś takie na okazjach, promocjach ciekawe te kanapy czy coś, czy narożnikowe, czy no coś tam było. W sumie nic nie kupiliśmy, pochodziliśmy, popatrzyliśmy, trochę inspiracji nabrałem, popatrzyłem, jak te kuchnie są powyrabiane, porobione i tak dalej. No dobra, nic, ja się biorę za te palety. Czas, żeby kurde łóżko zacząć robić pomalutku. Niech to się dzieje. Zaraz zamawiamy kurde te wtyczki. Jak przyjdą nowe wtyczki, kontakty, no to będę musiał rozwalać tą ścianę i wymieniać i w linii je instalować. No dobra, no też tak można. Zobaczymy. Zobacz. Dobra. No nic, dobra. Dzionek się zaczyna. Zaczynamy palety, sprzątamy, przygotowujemy miejsce do pracy i co? I kolejny dzień. Dobra. Ja sobie przygotowałem stanowisko pracy i jedziemy. Dzisiejsza misja: oszlifować te wszystkie palety i będę robił to po raz pierwszy. <laughs> Także zobaczymy, jak to pójdzie. Ładnie pogoda dopisuje, słoneczko jest. Niech to kurde się dzieje na dworze. A ja będę uczył się szlifować. Zobaczymy, jak to pójdzie. Ale mam ubranko pracownicze, co? Elegancko. Nie, ale jednak lata ten kurz z drzewa, jak się szlifuje i do oczu wpadają jakieś opyłki, więc jakiekolwiek okulary trzeba przymusowo założyć. Czapkę trzeba też założyć, bo jednak jest zimno. <laughs> Jest zimno. Takie stanie na dworze w bluzie, szlifowanie sprawia, że jest zimno. Dobra, jedną stronę jakoś sobie to szlifowałem. Coś to z tego będzie. Może jeszcze drugim papierem 120 to pocisnę jeszcze raz i będzie gitara. Aż tak bardzo nie trzeba tego szlifować. Dobra, odwracam sobie to z drugiej strony od dołu i jedna paleta będzie z głowy. I jeszcze do tego 7 i misja skończona.
Dobra, można powiedzieć, że jedna paleta jest przygotowana do lakierowania. W niektóre miejsca nie mogę dostać się do szlifierko. Mam gdzieś papier ścierny, gdzieś tutaj jest. To potem przed malowaniem jeszcze w niektórych miejscach po prostu papierem ściernym dojadę, to wiecie. Nie musi być nie wiadomo jak wypicowane. To ma być po prostu pozbyć się tych wszystkich jakichś ala szczępów drzazgi, to tyle. To nie są meble jakieś, które będziesz dotykał, używał cały czas, to i tak pójdzie jeszcze do tego zabudowa naokoło, z góry jeszcze materac i tyle. To ma być po prostu czyściutkie, fajniutkie i będzie łóżeczko. Dobra, jedna zrobiona, jedziemy dalej do kolekcji. No jak widzimy, jest co robić. Siemanko.
Ma pan może chwilę?
No mam. Co to?
Prosiłem na chwilkę. Chciałem rozładować pralkę, a do pralnówki stanąć i asekurować, żeby tam nie pierdykła.
Okej, spoko. Praleczkę chcesz przerzucić?
Możemy po prostu...
Gdzie dokładnie chcesz postawić?
Może być tutaj gdziekolwiek.
Tak? No, sama pralka, ona chyba nie powinna być aż taka ciężka. Okej. Zdjęliśmy ze styropianu. Dobra.
A, tutaj może być. A, dzięki wielkie.
Spoko. To ty sam remontujesz też mieszkanie? Czy?
Maluję samemu.
Jak ci idzie?
A sufitu na razie robię.
Okej. Co to?
A to.
Ciasteczko? Spoko, dzięki.
No, tu mi jeszcze został sufit, pokoje już zrobione.
Czy jest ten?
Okej, to Wiktor.
Daniel, cześć. Wiktor, będziesz tu mieszkał?
Tak.
Tak?
Myślałem, że tu jacyś ten, na wynajem czy coś.
Nie, to ja wszystko sobie sam remontuję, wiesz?
Aha.
Teraz łóżko sobie składam, wiesz?
A, widzę właśnie te palety pewnie masz, to tak myślałem.
Tak, będę z łóżka robić. I wiesz co, wyrzucaję cały czas takie dobre palety.
Dzięki.
Jeszcze będziemy się widzieć pewnie. Dzięki. Tylko. <laughs> No dobra, poznaliśmy sąsiada. Jak widzimy, bardzo miły człowiek. Ja robię akurat przerwę z paletami. Dwie już poszły. Trzecia poszła. No i dobra. No dużo czystsze, wyglądają naprawdę ładnie. Tu jeszcze te niektóre rzeczy samo przed malowaniem. Czekaj, gąbka mi spada. To już samo przed malowaniem sobie dokończymy. Jak już będziemy malować, to takie rzeczy, gdzie to szlifierko nie mogę dotrzeć, to sobie podokańczam papierem ściernym. O, i idzie. Chwila przerwy, bo zimno na dworze. Naprawdę napić się wody, trochę ogrzać i do przodu. I do przodu.
No dobra, mała przerwa zrobiona. Wracamy do naszych paleci. Zajeżdżam te końcówki równo. Ale no co, nigdy wcześniej tego nie robiłem. Z każdą paletą idzie już coraz lepiej. Widać różnicę na maksa tak naprawdę. Oszlifowana i nie. Jest różnica. Jest na maksa różnica. Dobrze. No, takie czyściutkie one się wydają. Ach się, kurde, zahaczyłem. Trzeba uważać właśnie na takie drzazgusie. Nie milusie. Kurde. O. No i dobra, jakoś to wygładzone. Tak wiecie. No i dobra. Fajnie, fajnie. Teraz coraz bardziej już to widzę. Nogi się też strasznie przydadzą. Może użyję do łóżka. Będzie podwyższone na nogach może i wtedy będę mógł może szafkę zrobić pod łóżkiem na pościel. Takie dwie rozsuwane z jednej strony. Czemu by nie? Można spróbować. Ale do tego długa droga. Dobra. Jeszcze zostało 2, 4, 5. 5 i jesteśmy w domu. Dobra. Dobra, małe doładowanko między szlifowankiem. Lucy zrobiła szejkuś. How you like?
I don't know.
<laughs> Spróbujmy. Bardzo dobry. <laughs> Dobra, doładujmy trochę energii i wracajmy do naszego szlifowanka łóżeczka. Ach, się nie mogę doczekać, jak już będzie stało i będzie można spać sobie elegancko. Ach. Dobra, dobra. Elegancko. Połowę zrobione. Idziemy do środka. Musimy to zanieść, bo kurde, zostać tu z 5-10 minut i się ogrzać, bo naprawdę mrozik na dworze jest. Przyciska trochę.
Troszkę przymroziło, trzeba uważać, żeby nie przychorować. Cały dzień w bluzie na dworze to troszkę może przewiać. Kurde, plecy już mnie bolą, bo one tak niżej już są. Może powinienem sobie poukładać inaczej, ale no kurde, prezentują się zdecydowanie, zdecydowanie dużo lepiej. Jeszcze je się poprawi przed samym malowaniem, jedna po jednej. Weźmie się jedno, już ją się tak doczyści do końca i wtedy pomaluje. I tak jedna po jednej. No trochę czasu zejdzie, a potem czekać aż to oschnie. Kawał roboty, kawał roboty. Ale jak widziałem wczoraj ceny łóżek, to jak chcesz dobre łóżko kupić, to potężne ceny są. Kolejna przerwa. Kurde, jeszcze trzy mi zostały do takiej pierwszej obróbki. Ale fajnie, podoba mi się, jak to wygląda. Jeszcze raz się poprawi, zamaluję, to będzie naprawdę fajnie. Będzie tak w jednym miejscu ciemniej, jaśniej, będzie wyglądać przyjaźnie. <laughs> Dobra, ale w międzyczasie robimy sobie herbatkę. Hop, bo trzeba się rozgrzać, bo się zimno robi. Naprawdę zimno. Także nastawiamy herbatkę. Elegancko do herbatki mamy rogale maślane z wiśniami. Super przerwa. Także czekamy, rozgrzewamy się i zaraz będziemy kończyć. No nie tak zaraz. Godzina to na pewno bita. <laughs> No. Dobra, czas wracać do pracy. Herbatka z rogalem była wyśmienita, ale zakończmy szlifowanie. Jeszcze 3 palety i jesteśmy na dzisiaj ogarnięci. Dobra, tak to się przedstawia. Bardzo ładnie się przedstawia. Czyściutkie, ładne. Bierzemy następny. Zostały ostatnie dwie sztuki i koniec misji na dzisiaj. Bardzo mnie to cieszy. Już mi się nie chce, wymęczyło mnie to równo. Mam nadzieję, że cały dzień na dworze w bluzie nie sprawi, że się przeziębię. Ale dobra, i tak to trzeba zrobić. No, nieuniknione. Im szybciej, tym lepiej. Będzie z głowy dzisiaj słońce, dobra pogoda do tego. Także super. Jeszcze dwie i mamy wyszlifowane palety na łóżko.
Dobra, to już ostatnia krótka przerwa, bo została jeszcze jedna ostatnia paleta i koniec. Bardzo mnie to cieszy. Myślę, że poszło całkiem nieźle. Jest naprawdę fajne w dotyku. Można jeszcze raz to wsieknąć 180 papierem, żeby już w ogóle było super przyjemne w dotyku. Ale to już przed malowaniem. Teraz pierwsze takie oszlifowanie. Poszło, myślę, jak na pierwszy raz całkiem spoko. Czasochłonna praca na maksa. Można byłoby to spędzić cały dzień tak. No dobrze, że mi się uda to zrobić przed zachodem słońca. Troszkę zimno na dworze, troszkę przemarzłem, ale no cóż, trzeba to zrobić im wcześniej, tym lepiej. Niech to sobie stoi i pomału trzeba dumać, jak to malować, tak? Też będzie od groma, a potem trzeba czekać, niech to sechnie, tak? O, będzie od groma pracy. Cóż, muszę przyznać, że na dzisiaj szlifowanie zakończone. Ostatnia paleta została wyszlifowana. Wrzucamy je do środka i kończymy na dzisiaj. Ręka już mi odpada, troszkę przymarzła, cały czas w jednej pozycji trzymać tą myszkę. Ona się nie ruszała za bardzo to na tym mrozie. Aż mnie trochę przymarzło. Paleta. Łóżeczko. Już wkrótce, za parę dni będzie fajna łóżeczko. <laughs> Ludzie. 4 o'clock. Godzina 4. Dobra. No to się zeszło trochę, ale zrobione. Posprzątać, poodkurzać. O, no cóż, jest. Trochę się nabrudziło. Dobrze, że to na dworze robiłem, a nie w środku. Ale od razu dużo ładniejsze takie, żywsze, świeższe. No, fajne. O, ręka boli przed ranem, to wszystko. Fajnie. Dziękuję bardzo. Kończymy na dzisiaj. A jutro dalej do roboty.